Hej, słuchajcie, po pół roku przyszedł ten dzień. Rolkowy update.
To jest jazda figurowa na rolkach, a może na olimpiady jeszcze?
Myślę, że po moich biednych rolkach najlepiej widać, że jeździłam na nich. Musiałam też sobie wymienić już raz stoper, bo też był już <laughs> strasznie zjechany. I w ogóle jak teraz patrzę na to, jak na początku jeździłam, to niesamowicie katowałam swoje rolki i w sumie do tej pory je katuję. No naprawdę są one bardzo mocno pozdzierane, ale i tak te pierwsze rolki, to jest moja pierwsza nauka, jeżeli chcecie zaczynać z rolkami figurowymi i nigdy nie jeździliście wcześniej na rolkach, oprócz jechania na przykład na takich najzwyklejszych rolkach, typu najtańsze z Decathlonu w przód, bo tak ja jeździłam wcześniej i to dosłownie kilka razy w życiu. Kiedyś dostałam, dostałam w ogóle rolki na komunię, ale przejechałam na nich dosłownie kilka razy i to po pokoju, bo później się tak jakby złamały, ten plastik był jakiś taki dziadowski, że to się wszystko w ogóle rozwaliło. Więc no, nauka jest taka, że te pierwsze rolki i tak moim zdaniem są na zajechanie. No i niestety na rolkach po prostu sprzęt się niszczy, jak się wywalacie, a na początku tego wywalania no to była masa. Dodatkowo te w ogóle, te buty, jest mi strasznie ciężko jakby <laughs> o, o tym mówić i wam coś radzić, jako właśnie taki totalny noob, ale jak już sobie popatrzycie na ten but, to on mi się już w ogóle zaczął łamać. Tego się dowiedziałam ostatnio od właśnie osoby, która się trochę lepiej zna ode mnie, że tutaj już się to zaczyna łamać. Dlaczego? Bo ten but, czyli Edea Overture, jest bardzo początkujący. Jest to bardzo miękki but, taki trochę typu kapeć. I po prostu jak cokolwiek na nim robicie, typu jakieś skoki, no a to próbuję robić bardzo nieudolnie, ale próbuję, no to po prostu tutaj jest duże obciążenie, ta kostka wam jakoś tak naciska na ten but, że on się po prostu łamie i przez to jest coraz trudniej jeździć, bo on jest coraz bardziej tak jakby miękki i niestabilny. No a ta stabilność kostki to jest właśnie to, co odróżnia w ogóle rolki figurowe od takich zwykłych. Pytacie też, czy właśnie na zwykłych rolkach można robić te powiedzmy rzeczy, co ja robię <laughs> chociażby. No już nie mówiąc o jakichś takich właśnie fajnych skokach, które robią ludzie, którzy już lepiej jeżdżą. No średnio. Jakieś tam elementy możecie wykonać na zwykłych rolkach, no ale bardziej zaawansowane po prostu tutaj te kółka, które są nierównej wysokości, wiecie, no te są wyżej, a to jest niżej czy jakoś tak, no wie, wiecie, ja jestem po prostu nieogar. Generalnie są nierównej wysokości, jest to taki trochę łuk. No i przypomina to po prostu łyżwy, Figurowe i możecie wykonać właśnie jakieś tam trójki, wiecie, jakieś zmiany kierunku na zasadzie takiego, powiedzmy, nie wiem, takiej kołyski, o, w ten sposób to porównam. No i oczywiście macie stoper, więc możecie chociażby spróbować sobie skoków z wybicia z tego stopera, co ja teraz usiłuję zrobić. No ale to sobie zaraz zobaczymy, bo zobaczmy w ogóle, jak moje postępy. Myślę, że jesteście ciekawi. Ciekawi tego, więc no widzicie, trochę się tutaj mieszam w ogóle w zeznaniach, ale jeszcze Wam chciałam powiedzieć, czy te buty w ogóle polecam, te Edea Overture. Generalnie one są najtańszymi butami e, takimi profesjonalnymi, czyli po prostu bezpiecznymi do jazdy, bo takie buty tanie, na przykład figurowe, one są po prostu miękkie, to jest jakby taki materiał zwykły, a ten but, no to jest, wiecie, to jest po prostu, to się nie, nie wygina, to nie jest jakaś taka szmatka. W tamtych jest po prostu bardzo, bardzo niebezpiecznie. Więc to jest główny powód, dlaczego polecam jednak buty przynajmniej takie, żebyście po prostu sobie nie zrobili krzywdy. Więc naprawdę lepiej sobie odłożyć przynajmniej na takie. A dlaczego przynajmniej? No bo tak jak mówię, te już mi się zaczynają łamać, a ja na dobrą sprawę naprawdę jeszcze nic nie robię praktycznie na, na tych rolkach. A podobno lepsze buty, czyli takie już powiedzmy następne są niby Edea Horus, bo to są całe takie linie twardości butów. No to ten Edea Horus jest już trochę twardszy i to najczęściej się określa tym, jakie skoki można na nich wykonać, co nie oznacza, że oczywiście musicie te skoki skakać. No i też zależy od waszej masy ciała. Ja na przykład ważę, no nie wiem, tak myślę, że z sześć dyszek to tutaj wjedzie na luzie. Więc no to jest dość duża masa, jeżeli chodzi o, o obciążenie na buty. I takie Edea Overture, jeżeli tam macie, nie wiem, dwanaście lat i ważycie trzydzieści kilo, czy tam ileś, nie wiem ile tam dzieci ważą, no to generalnie spoko. Ale jak ważycie, jak jesteście dorośli, już ważycie tak normalnie, no to po prostu możecie je łatwo sobie zepsuć i szkoda pieniędzy, tak? Szkoda pieniędzy, bo i tak musicie kupić później nowe. I skoro te wam się złamały, no to musicie kupić twardsze po prostu, bo inaczej wam się znowu złamią i tak możecie sobie kupować w nieskończoność te buty i naprawdę wydać bardzo dużo pieniędzy. Więc ja następne buty planuję sobie kupić, myślę, że Risporty i albo takie same, jak kupiłam sobie na łyżwy, bo uwaga, kupiłam sobie też łyżwy miesiąc temu i też wam chcę pokazać, jak <laughs> jeżdżę. Jest to dramatyczne, ale no cóż. I na łyżwy mam... Już Wam pokazuję, jak to wygląda. W ogóle mam najsłodszą rzecz na świecie, tylko trochę brudną. To są foczki na płozy z Edei. No po prostu te foczki są tak słodkie. No powiedzcie mi, czy to nie jest najsłodsze. Jak macie kogoś, kto jeździ na łyżwach, nie ma czegoś takiego i nie macie pomysłu na prezent, to po prostu te foczki. One chyba kosztują siedemdziesiąt złotych. Możecie kupić albo online, albo w sklepie na Torwarze.
I po prostu jest to tak słodkie. No i zakładam je tak tył naprzód, bo tak chyba lepiej jakoś mi tutaj pasują. No w każdym razie nieistotne. Mega słodkie, piękne, popatrzcie. No po prostu czy jest coś słodszego. Dobra, ale skończmy o tych foczkach. Ja się nimi zachwycam codziennie i po prostu pierwszy raz się popłakałam, jak je kupiłam, więc no, <laughs> nie, nie polecam dla osób wrażliwszych emocjonalnie takich zwierząt na płozy. Ale dobra, już koniec o tych fokach. Więc na łyżwy kupiłam sobie w ogóle całe łyżwy w jakimś takim sklepie, który sprzedawał komplet, czyli od razu łyżwa z płozą i od razu chyba naostrzona. W sumie tak, bo już się zdążyłam zaciąć tą łyżwą, więc <laughs> tak, tak, zaciąć się własną łyżwą to jest w ogóle też piękna sprawa. I to są Risporty, model, o, w ogóle widzicie, jaka czysta łyżwa, no proszę. R F chyba trzy Pro, to tak z nazwy tylko oczywiście. Wygląda to tak i no, czy wizualnie jest jakiś różny ten but? No trochę czystszy, trochę ma niższy obcas, ale jaka jest różnica przede wszystkim? No taka dla mnie, że tutaj ma dodatkową pętelkę, znaczy wiecie, to metalowe, że można naprawdę sobie fajnie tu schwycić w tym miejscu, co tamte mi się złamały, czyli no właśnie tutaj. Więc tu jest jakieś lepsze trzymanie. No i one są właśnie twardsze od Edei. To nie jest jakiś najwyższy model. Cały komplet kosztował mnie tutaj coś koło tysiąc pięćset złotych, razem właśnie z płozą. Więc jest okej. Ta płoza mnie trochę wkurza, ponieważ już mi w ogóle zardzewiała, co jest tak dziwne, bo za każdym razem staram się wycierać. W ogóle jeszcze jakieś tam olejowanie tej płozy zrobiłam, czy tam jakieś smarowanie, bo nie wiem, wydaje mi się, że to jest podejrzane, że ona rdzewieje, ale to jest ta M K Galaxy i ludzie strasznie na nią narzekają w internecie. Ja jak na razie to w sumie narzekam na ten sprzęt tylko <laughs> ogólnie to i tak po prostu kiepsko jeżdżę, więc ciężko mi stwierdzić, czy jakoś jest zły do jeżdżenia. No ale na pewno to zardzewienie jest takie wkurzające, bo wycieram te łyżwy, a one są jakieś takie, nie wiem, jakby zardzewione, to wam nie będę pokazywać, bo to wygląda tak jakoś dziwnie. W każdym razie, no i tak jestem po łyżwach, więc w ogóle to zaraz będę zdejmować. I też tak myślałam, że dobra, może to jest przez to, że w sumie to trzymam w drodze z łyżew do domu. Ale w zasadzie zazwyczaj jak przychodzę do domu, to po prostu zdejmuję te foczki, one sobie jeszcze te łyżwy stoją bez tych fok, a później znowu je wkładam w te foki, według tego, co mi ludzie mówili. Generalnie wszystko robię według tego, co internety mówią lub ludzie, których spotkam, bo tak sama z siebie to nic nie wiem na temat łyżew ani rolek. No i w ten sposób. Krótko mówiąc, te Risporty o wiele lepiej mi się sprawdzają, jeżeli chodzi o wygodę. Są o wiele wygodniejsze, są o wiele twardsze i o wiele jakoś tak, nie wiem, wygodniej mi w nich jest po prostu. Te Edea nie dość, że są takie kapciowate, muszę je ciągle dowiązywać, bo mi się jakoś tak rozszczelniają. Wiecie, po prostu cały czas muszę wiązać sznurówki na nowo. No to jakoś po prostu, nie wiem, mniej mi pasują niż te Risporty. No dobra, to teraz sobie pooglądajmy moją jazdę.
Moją pierwszą jazdę chyba pamiętacie, to jest moja pierwsza jazda na rolkach figurowych. Patrzę oczywiście w ziemię, szukam pięciu złotych, których nie znajdę niestety. Do tej pory patrzę w ziemię, ale staram się jak najmniej oczywiście. No tutaj to jest, to jest masakra. No, widać, że to nie jest dobre, ale, ale byłam i tak w szoku, że do przodu da radę jechać i że w ogóle te rolki super jadą, bo te moje poprzednie, tak jak mówiłam, jakieś takie taniochy z Decathlonu to kompletnie nie jechały. O, i do tyłu też jechały i komary mnie gryzły, więc tak wyglądała moja pierwsza jazda. Teraz zobaczmy w drugim miesiącu, jak mi to szło. O, w drugim miesiącu już widzę, że moje ikoniczne obroty na miękkiej kostce weszły do gry, jakieś cyrkle, bo już staram się też nazewnictwo powoli ogarniać, żeby sobie wyszukiwać tutoriale. W ogóle korzystam z bardzo wielu tutoriali na YouTubie, uczę się z YouTube'a po prostu tego wszystkiego i, i z nagrywania się. Najprościej mi się uczyć, jak się nagram i później patrzę, co robię źle i później staram się no jakoś to poprawić, bo widzę, co robię źle. Na szczęście nie jestem jakimś takim, wiecie, człowiekiem, który uważa, że wszystko robi świetnie, tylko wręcz przeciwnie, to jest jakaś masakra, jak na to patrzę. E, <laughs> ale no po prostu, o patrzcie, no jakie skoki tu są w ogóle. To jest drugi miesiąc, ja takie skoki robiłam. I jakie zakrętasy. Ale dalej patrzenie w ziemię non-stop, ale tu już widzę, że w tym drugim miesiącu jakieś takie hopsańce. No i pytacie mnie cały czas o te covery na, na rolki. W ogóle najlepsze to nawet, o patrzcie, no teraz już trochę, <laughs> to też wydaje mi się, że ładnie wygląda, ale to są z Aliexpress. To są w ogóle z Aliexpress, a jeszcze patrzyłam, czy tutaj mam dupochron już, bo dupochron to jest druga moja najważniejsza rzecz na rolki. To są takie, nie wiem, jakby welurowe, a te, co tutaj miałam, to są jeszcze materiały, które w ogóle są bezsensowne, bo od razu mi się przedarły. Te welurowe to się po prostu naciąga na but i trochę chroni but, ale no jak jeździcie na rolkach, to i tak wam za bardzo nie ochroni, no bo to nie jest asfaltoodporne, a szkoda. I, i tak mi się rolki zjechały maksymalnie, no jak widzieliście zresztą. Link oczywiście znajdziecie na dole, jak jeszcze znajdę, jak będzie jeszcze aktywny. No i tak widzicie, w drugim miesiącu tak sobie jeździłam, wtedy dość intensywnie, bo miałam jakoś więcej czasu i, i sobie tak po prostu jeździłam z trzy razy w tygodniu, może na rolkach. Bardzo, bardzo dobra częstotliwość. Ach, jakie skoki, po prostu szok. O, w trzecim miesiącu nawet byłam na wrotkach, wyobraźcie sobie, w takim warszawskim klubie i o, proszę bardzo, jaki tutaj był spin piękny. Na wrotkach w ogóle jest łatwiej to zrobić niż na rolkach. Tak, dlatego mi to wychodzi. <laughs> Och, i wywałka. Oczywiście to już mam dupochron, jak już możecie zauważyć. Dupochronik jest. I dupochronik to jest po prostu złoto. Tutaj koniecznie chciałam, żeby mi wyszedł ten, ten spinik i ostatni mi nawet wyszedł. Więc patrzcie na to. Hops. A mój dupochronik to jest taki dupochron snowboardowy. I najważniejsze dla mnie jest to, że ma tutaj e, gąbkę, czyli kość ogonowa, bo raz mi się udało przywalić i było to mega nieprzyjemne. E, I też tutaj boczne, bo jak lecicie, to często lecicie po prostu, wiecie, no na boczne udko, że tak to określę, tę część ciała. I boli to po prostu, wiecie, jak jasna cholera, jeśli mam być szczera. Ale najgorzej boli mnie na kość ogonową. Ostatnio jeszcze się wywaliłam taki, na takiego szczupaka na łokieć i akurat pechowo nie miałam założonego tego ochraniacza. Mam też oczywiście na łokcie, na kolana i na nadgarstki, takie też z AliExpress w ogóle. O matko, one w ogóle śmierdzą trochę, muszę je uprać. <laughs> Więc to są takie z AliExpress. Po prostu zakładacie to, na początku miałam ciężką rozkminę, jak to założyć, o w ten sposób i tu macie taką y, gąbkę, co wygląda w ogóle spoko jak rękawiczka, więc to jest też fajne. Kolor jest ładny, fioletowy, tylko tutaj na nagraniu jakiś taki dziwny jest. Y, też Wam podam linka, jak jeszcze jest w ogóle dostępny. No, więc polecam ogólnie, ogólnie pełną ochronę, jeszcze tam jak chcecie, to sobie możecie kask założyć, nigdy nie zawadzi. Bo no niesamowite są siniaki, na rolkach są w ogóle tragiczne siniaki, jak człowiek, jak raz w ogóle jak przywaliłam barkiem, to już myślałam, że się nie podniosę, bo jakoś tak pechowo weszłam w piruet, w ogóle piruetów jeszcze nie umiem i to jest być może też ten problem, ale zobaczmy, jak po czterech miesiącach zaczęło mi iść. Tutaj już z tego co pamiętam, to zaczęłam jakieś trójeczki, coś takiego robić. O, proszę bardzo, hops, ale dalej patrzę w ziemię strasznie i w ogóle, no jakoś trudno mi się tego oduczyć, mam nadzieję, że kiedyś to nastąpi. I jak możecie zobaczyć, mam też ten pas, który trzyma warkocz, bo też to sobie opracowałam, żeby mieć pas, który trzyma warkocz. I żeby mi te włosy nie latały, bo jak mi latają, to w ogóle mnie destabilizują, a się wywalam wtedy o wiele łatwiej. Dobra, tu jakieś pseudo, pseudo world jumpy. Coś tam mi czasem wyjdzie, nawet czasem mi taki w miarę ładny wyjdzie, ale no nie, nie tym razem, nie tym razem, może tym razem wyjdzie ładniejsze. Oj, nie. <laughs> Jednak nie. Och, tu nawet widzę, że piruety jakieś już sobie próbuję. Piruety to jest w ogóle moja zmora, bo jeden błąd robię taki zasadniczy, który mi utrudnia zrobienie piruetu i jest to Zgięcie nogi, na której robię piruet w kolanie i w sumie nie wiem, czy to wynika z tego, że mam taki ochraniacz pancerny i po prostu tej nogi nie prostuję, z jakiegoś powodu, właśnie no może z tego, czy po prostu jakoś nie, nie ogarnęłam jeszcze tej mechaniki. No ale dobra, to tutaj sobie tak jeździłam i to był czwarty miesiąc jeżdżenia. Teraz piąty miesiąc jeżdżenia. O! To jest ciekawe. Tutaj w ogóle pięknie, bo jeżdżę w naszym nowym magazynie. Już później nie za bardzo się w nim da <laughs> takie rzeczy robić, ale czuję się o wiele pewniej, bo tutaj już zaczęłam jeździć też na łyżwach, co mi bardzo pomogło w jakimś takim ogólnym ogarnięciu, ale oczywiście też no wywałek milion. No i to był w zasadzie chyba mój pierwszy dokładnie tulub na rolkach, który był jakkolwiek wyglądający. I chyba tu mi jeszcze jeden wyszedł, ale później to już była jakaś bieda. O. I jeszcze Wam tylko chciałam pokazać łyżwy. Łyżwy zaczęłam tak cztery tygodnie temu i dzisiaj pierwszy raz nagrałam. O, i jakieś właśnie takie world jumpy to sobie zrobię, jakieś takie, o, podskoczki. Proszę bardzo, hops. Ach, tu sobie próbuję piruety. Piruet mi wychodzi strasznie, bo mam tak tą lewą nogę zgiętą. W ogóle mam cały czas zgięte nogi w kolanach. To jest straszne, bo wszyscy na filmach mówią, że właśnie trzeba zginać kolana, a ja mam taki problem, że ich nie prostuję. Więc mam wrażenie, że mam odwrotny problem niż, niż wszyscy. No jakieś takie sobie robię ćwiczenia pseudo na jakieś takie, nie wiem nawet jak to się może nazywać, jakieś takie hopsańce dziwne. No i tak, och, tutaj slajdzik, slajdzik nawet lubię i nawet fajnie mi wychodzi. O, tu to, to tak sobie skaczę, wiecie, żeby się trochę wprawić. Chociaż oczywiście jak jadę, to mam wrażenie, że ja skaczę tak na dwa metry do góry, a później jak oglądam film, to jest taka bida. No ale widzicie, tu jest taka bida z tymi yy, piruetami. Tutaj tak za-, zapowiada się dobrze, a później jest taka, no dosłownie kupa, yy, wiecie. I jeszcze mój, mój wyraz twarzy wyraża po prostu <laughs> śmierć. Dobra, wiecie, gdyby ta noga była prosta, to może by coś z tego wyszło, ale to, to tak to po prostu dramat ludzki. Bo, bo widzicie, jakby ten zamach, zamach do tego piruetu jest całkiem dobry. Ops, a to patrzcie, no, że nawet, o dobra, ale jaka podpóreczka. <laughs> Podpóreczka musi być. I tu jakieś takie znowu prze, przekładanki to to nie są, ale wiecie, takie sobie o, zmienianie.
No więc tak wyglądają moje postępy rolkowe. Dajcie mi znać, co sądzicie i jak wasze postępy rolkowe, czy czegoś się nowego nauczyliście w ostatnim pół roku. No bo ja z jednej strony jestem zadowolona, że od całkowitego zera jeżdżę sobie tak teraz o. No na łyżwach to ja wam mówię, po prostu ja jeżdżę dosłownie od miesiąca na łyżwach. Nie wiem, jeździ mi się super, sprawia mi to mega przyjemność, jest to dla mnie super aktywność. A wcześniej jak jeździłam trzy razy na wypożyczonych hokejówkach, to dosłownie koleżanka w czasach przed telefonami komórkowymi nagrywała mnie, bo było to tak, tak traumatyczne do oglądania. Po prostu robiłam, jakby tak strasznie się wywalałam i taką straszną miałam fobię. A, bo to w ogóle dużo moich problemów z jazdą wynika z tego, że mam tak straszną fobię ludzką naokoło mnie, jeżeli są ludzie, jeżeli są dzieci, jeżeli ktoś patrzy, a wszyscy zawsze patrzą jak jeżdżę, mam wrażenie, nie wiem, bo ja robię dziwne rzeczy, rozumiem, wywalam się cały czas, też rozumiem, ale po prostu stresuje mnie to niesamowicie i też jeszcze sobie wkręcam, że jeszcze cały czas patrzą, a może tylko patrzą jak, jak się wywalam, no to, to w sumie jest ciężkie do stwierdzenia, bo jak lecę, to też trochę logiczne, że patrzą, bo jest huk. No więc, jak jest dużo ludzi, czyli na przykład na lodowisku, no to po prostu od razu mi idzie gorzej i teraz jak nagrywam, to mam wrażenie, że mi idzie o wiele gorzej na lodowisku, bo dzisiaj nagrywałam pierwszy raz, udało mi się w ogóle pierwszy raz cokolwiek nagrać na lodowisku, bo wcześniej mi było na tyle głupio wyjąć aparat i statyw, bo no nie ma kto mnie nagrać na lodowisku, a jak jeżdżę na rolkach, to jestem w ustronnym miejscu zazwyczaj, no czy też właśnie w magazynie, gdzie no wyszły mi te dwa tulupy, tak, więc no mm, na pewno z moją psychiką to jest najwięcej do zrobienia. A jeśli chodzi o ciało, no to wyglądam jak straszny kołek. Staram się rozciągać. Jak robię rzeczy na sucho, to to wygląda o wiele ładniej, ale zasadniczo i tak jest lepiej niż było. Ja zawsze byłam mega nierozciągnięta. Nawet jako dziecko, jak wiecie, wszystkie dzieci robiły jakieś tam szpagaty i tak dalej, bo małe dzieci ogólnie zazwyczaj są takie rozciągnięte. No i wszystkie te dzieci, co ja znałam, to tak robiły. Ja nigdy tego nie mogłam zrobić, w ogóle nie wiem dlaczego. I, I no zawsze jakoś tak, nie wiem, miałam wrażenie, że jestem jakoś tak skazana na straty, jeśli chodzi o jakiekolwiek tańce, rozciągania, akrobatyki, ćwiczenia i w ogóle takie rzeczy, wiecie, bardziej artystyczno-sportowe, gdzie się wygląda ładnie. No więc teraz trochę to przełamuję, mam to gdzieś, że wyglądam jak kołek czy coś, ja sobie będę tam skakać. Cel mam taki, żeby kiedyś w życiu skoczyć aksla, no a jak jeszcze tam pożyję z trzydzieści lat, to myślę, że jest szansa. Mm, <laughs> na razie to wiecie, szlifuję technikę, ale też bez przesady, bo byłam na zajęciach grupowych w ogóle z łyżew. To, to spoko, oczywiście, że się można bardzo dużo nauczyć i wszystko fajnie, ale tak strasznie nudno przy okazji. I jeżdżenie po prostu od ściany do ściany, a no ja muszę trochę zrobić czegoś typu właśnie, o, że się tutaj uczę czegoś tego, ja muszę coś załapać, no nie? Więc po prostu na przykład z tymi piruetami mam wrażenie, że kiedy się po prostu załapię i się ich nauczę.
Także moje postępy wyglądają tak i po prostu zamierzam dalej cisnąć, więc do zobaczenia może w jakimś krótszym odstępie niż pół roku kolejne. Mam nadzieję, że się nauczę jakichś nowych elementów i poprawię te, które już są. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!